Cześć, chciałabym Cię serdecznie zaprosić na naszą konferencję online Słodko-gorzki smak przywództwa, która odbędzie się 8, 9 i 10 września. Na konferencji dowiesz się, jakie wyzwania mieli liderzy w czasie pandemii oraz jak sobie z nimi poradzili. Na konferencję zaprosiliśmy gości z Polski oraz z UK. Będą prelekcje, będą debaty, ale to, czego ja jestem ogromnie ciekawa, to wystąpienia duetów dyrektorów HR oraz dyrektorów biznesowych, którzy opowiedzą, jak w czasie pandemii ze sobą współpracowali. Firmy, które zobaczycie na naszej konferencji, to Siemens, PwC, BCG, Colliers International, Orange, IKEA, L'Oreal, dr Irena Eris. Więc widzicie, grono niesamowite. Bardzo serdecznie Was zapraszam na www.latohr.pl. Zobaczcie agendę, a do 17 sierpnia mamy 20% zniżkę na wybrane pakiety. Zapraszam!